Witam szanownych Państwa dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. dwudziestego ósmego raczej. Tak, dwudziestego ósmego czerwca. No, widzicie Państwo, już mylą mi się, zapadła noc, więc myli mi się daty. Jestem po lekturze pierwszej części ciekawej książki, która została sfilmowana i nazwana Grą o Tron. Książka jest jak zawsze o wiele ciekawsza niż serial, trzeba to przyznać. Po, po w serialu jest tylko rzeź, dużo trupów i mało, mało istotnych faktów, mm, mało zrozumiałych. Jak się czyta książkę, to zawsze jest lepiej. Ale tyle książki. Mm, jak to wszystko przekłada się na ideę, ideę walki o władzę. Mm, zacząłem czytać pewne książki, żeby zrozumieć istotę, pewną filozofię współczesnej polityki. Jak widzicie Państwo, mamy kilka krajów, kilka państw, które walczą o władzę na geopolitycznej mapie świata. Starają się ustawiać tak pionki na swoich szachownicach, aby uzyskać dla siebie jak najwięcej profitów i wyciągnąć jak najwięcej zysków. Z tego, co słyszałem, już coraz więcej krytyków postrzega naszą politykę zagraniczną jako miałką, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o stronę tą wschodnią. Nie mamy tej polityki, nie uprawiamy jej tak, jak ona powinna być uprawiana. Jest ona, jest ona słaba. Słaba, bo nigdy nie, nie zadbaliśmy o własne interesy tak, jak, jak należy. Czy to jest prawda? No, wydaje mi się, że tak. Nasze związki z Europą Zachodnią, to, że sami jesteśmy w Europie, trochę zaburzyły chyba, może nie chyba, no na pewno, nasz osąd sytuacji i wyciąganie wniosków na przyszłość. Chcemy być w Europie, Europejczykami, jak krzyczą członkowie P O i Nowoczesnej czy KOD-u. Ale przecież my zawsze byliśmy w Europie. Byliśmy w Europie Środkowej, Wschodniej. Zajmowaliśmy dość duże połacie kontynentu. I w gruncie rzeczy byliśmy od morza do morza. Z tego co pamiętam, od Bałtyku po Morze Czarne. Chyba się nie mylę nawet. Eee, więc tutaj, proszę Państwa, mieliśmy szansę na budowanie potęgi. Że nie wykorzystaliśmy tej szansy do końca, to już jest kwestia inna. To jest zupełnie opowieść na inny, na inny blok.
Ale warte jest to zastanowienia, walka o władzę, ta walka o tron. Czy, czym jest ten tron we współczesnym świecie? Tym tronem to są interesy gospodarcze, ekonomiczne, si- siła militarna, możliwość realizacji własnego, wła-, własnego interesu, własnego celu i pozycja państwa bezpiecznego, posiadającego silną, pa-, silną armię i wewnętrzne struktury na tyle solidne, aby oparły się one każdemu zagrożeniu. Tak to wynika, ale czy jest to realne i czy jest rzeczywiście zachowane? Jak patrzę, patrzę na dzisiejszą Europę, to widzimy coraz więcej przemocy, coraz więcej zamachów, coraz więcej zamieszania. W państwach demokratycznych policja i wojsko chodzi po ulicach z bronią długą, gotową do strzału. Cóż się stało? Coś, coś bardzo złego stało się. A kto na tym korzysta? Pamiętajcie, co pisał wspominany przeze mnie już Sun Tzu. Uderz w to, co twój wróg najbardziej kocha. Gdy go zastraszysz, gdy sp-, gdy będzie musiał chronić to, co mu drogie, będzie tracił, tracił kontakt z rzeczywistością. Będzie posuwał się do kroków, które nigdy w-, logicznie, logicznie rzecz ujmując, nie podjąłby. Zacznie działać impulsywnie i straci grunt pod nogami. Wtedy to z tego skorzystasz, wtedy to wykorzystasz, uderzysz i pokonasz go. Zmiażdżysz jego wojska i opanujesz jego ziemię. Tak to mniej więcej Sun Tzu przedstawiał, ale po nim wielu innych. Podobnie nauczał Arystoteles, pokazywał, jak ma ta polityka wyglądać. Mm. I myślę, że dla pełnego zrozumienia tego, co się dzisiaj dzieje, jeżeli przyjmiecie to, co powiedziałem, że większość tych, którzy znikają w Europie, to są Europejczycy. I może tak, przyjmiemy tą retorykę P O, że rzeczywiście to jest obrażanie, no bo przecież Europejczycy mówią, że to drugie, trzecie pokolenie. Tak, drugie, trzecie pokolenie wracających żołnierzy, i, którzy robią zamachy islamskich. I mamy się z tego cieszyć, tak? Mamy się z tego cieszyć, że nasi obywatele naszego świata, których tu przyjęliśmy, którzy zintegrowali się teoretycznie ze strukturami Europy, nagle postanawiają wysadzać wszystko w powietrze. Robili to już przedstawiciele lewicy.
Czerwone Brygady, frakcja, czer- frakcja Czerwonej Armii, czy inne organizacje. No ale teraz to byli Niemcy i Włosi. Ale teraz mamy do czynienia z muzułmanami. Czy rzeczywiście muzułmanami, to już jest kwestia, kwestia ich imamów i rozstrzygnięcia, jak to jest z ich wiarą. W to nie będę wnikał, bo w sprawy wiary naprawdę wolałbym się nie zagłębiać, nie mieszać, bo nie jest to istotne dla, e, dla tej poetyki, tego blogu i wyjaśnienia pewnych rzeczy. Nas powinno interesować tylko jedno. Co to przynosi Europie? Ta słabość oznacza, że Europa stacza się po linii pochyłej. Już nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa własnym obywatelom. Czyli nie jest tym graczem na tej szachownicy, o której wspomniałem, i nie ona rozstawia te pionki. Kto został? Mamy prezydenta Stanów Zjednoczonych. I to nieważne, czy on się nazywa Bush, Clinton, Obama czy Trump. To państwo będzie realizowało swoje interesy. Oczywiście niektórzy z tych prezydentów zapominali o tym, ale obecnie już nowy pamięta. Mamy też Chiny, które coś czuję, że odegrają zupełnie inną rolę niż się spodziewacie w tym konflikcie. Ale ich siła jest przebicie, samozaparcie. Zajrzyjcie do tej książki Sun Tzu, polecam. Zajrzyjcie też do innych, które polecałem. I wyciągnijcie wnioski, szanowni państwo. Wyciągnijcie wnioski, wtedy zrozumiecie. A Rosja? Powiem tak, potęgi pojawiają się i odchodzą. Niektóre upadają bardzo długo. I jest to bolesne nie tyle dla nich, tylko dla tych, którzy są świadkami tego upadku. Bo ten upadek może być bardzo długi i niestety też dla nas kłopotliwy. A Niemcy? Niemcy jeszcze długo będą potęgą tą gospodarczą. Tylko tak jak powiedziałem, Niemcy jako Niemcy, które znamy tą Germanię, odchodzą, będą powoli tak samo jak Rosja odchodzić w niebyt. Ich miejsce zastąpi Turcja i prezydent Erdogan, jego siła i przebicie. I to on będzie w najbliższych latach dyktował warunki. Oby te warunki były też dobre dla nas. Warto się zastanowić nad tą pozycją nową.
Czyli, proszę Państwa, tak, gra o tron toczy się dalej. Tron, czyli pozycja supermocarstwa na arenie światowej. Tylko że zmieniają się figury, zmieniają się pionki i zmieniają się królowie. Stany Zjednoczone nie są mocarstwem długo, więc one pozostają. Chiny są starym państwem, starą potęgą i albo są, albo nie są mocarstwem, ale ich przewaga jest taka, że zawsze są. No i kto trzeci? Kto trzeci w tej grze? Turcja? Czy może któreś z państw muzułmańskich basenu Morza Śródziemnego? Kto jest tym kolejnym graczem? Może Indie? Brazylia? Zastanawiam się. Zastanawiam się i postaram się dać odpowiedź Państwu na to pytanie albo przybliżyć odpowiedź w najbliższych blogach. Na razie zostawiam Państwa z tym przesłaniem i pytaniem otwartym i życzę miłej nocy. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych wydaniach.